Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Mamy pierwsze w tym roku tak poważne poddanie się większego oddziału ukraińskiego. Koło Marinki decyzję taką podjęło dowództwo jednego z batalionów 59. Brygady. Nawet mamy całe wystąpienie, jak zresztą zwykle w takich przypadkach. Umówmy się, to też jest pożywka dla propagandy. W każdym bądź razie sytuacja jest o tyle zabawna, że to jest osobista brygada Sucharewskiego, a Sucharewski to zastępca obecnie al-komendanta Syrskiego. Choć trzeba powiedzieć, że na tę chwilę do tych brygad też się nie można za bardzo przyzwyczajać. Na filmiku u żołnierzy widać żółte i niebieskie opaski i nie chodzi tu o barwę Ukrainy, a o oznaczenia formacji. Niebieska jest dla oficerów, ale żółta to obrona terytorialna. I rzeczywiście nawet z oficjalnych źródeł można się dowiedzieć, że w skład brygady wchodzą 3 bataliony obrony terytorialnej, a ostatnio trafiły tam i niesławne Wilki Da Vinciego, więc nic dziwnego, że ci się poddają, no też bym z takimi nie chciał przebywać. W ogóle takie brygady składaki można dość łatwo rozpoznać, bo to będą wszystkie brygady zmotoryzowane. Generalnie armie, które się szanują, takich jednostek już nie posiadają, bo to jest po prostu lekka piechota pozbawiona nawet transporterów opancerzonych. A jak już inwestujemy teoretycznie w szkolenie profesjonalnego żołnierza, no to tak, żeby przeżył na froncie więcej niż 5 minut. Pod Awdijiwką Rosjanie ogłosili odbicie Orłówki po raz któryś z rzędu. Armia ukraińska próbuje utrzymać tu presję, dosyłając coraz to nowe siły. W tej chwili mamy tu z jakieś 10 brygad, a to są wioski, wszystko o wielkości kilkudziesięciu do kilkuset mieszkańców, więc tutaj nawet nie ma się jak schować przed ostrzałem artyleryjskim. Rosjanie praktycznie otworzyli nowy front na północnej granicy. Pierwszą decyzją Władimira Putina po objęciu władzy było utworzenie strefy buforowej na granicy z Ukrainą. Chodzi właśnie o tę granicę dla Ukrainy północną. Teraz póki co wojska jej jeszcze nie przekroczyły, ale już są w tych miejscowościach przy samej granicy. No i mamy ostrzał artyleryjski, ostrzał lotniczy. Widzimy i tak, że ta wojna na Ukrainie to wojna pozycyjna bardziej i pod tym względem nic się tutaj nie różni od pozostałych frontów. No ale Ukraina będzie musiała wysłać tu teraz kolejne brygady, by do takiego przekroczenia nie weszło. Jeśli chodzi o przyczynę tej próby wkroczenia, to do tej pory umknęła mi jedna ważna informacja. Mianowicie szef sztabu amerykańskiego się zmienił. Co by o Marku Millim nie mówić, to czasem mu się nawet udało powiedzieć coś sensownego. Natomiast na jego miejsce wszedł teraz Charles Brown, który to znany jest ze swojego twardego, że się tak wyrażę, podejścia A jeśli chodzi o użycie chociażby rakiet, które to wystrzelili przecież na Biełgorod, no to Ukraińcy muszą mieć zgodę Pentagonu. Zresztą oni nawet zapewne tych rakiet sami nie obsługują. Inną ciekawostką jest to, że jednostki atakujące Biełgorod używały do tego celu też polskich karabinków Grot. Zawsze to jakaś reklama, pytanie czy podarowane, czy sprzedane. Rosja skończyła budować linię kolejową z obwodu donieckiego na Krym. Cywilną, bo ta dla wojska z oczywistych względów powstała wcześniej. Mimo wojny integracja tych terytoriów jakoś idzie. Tak swoją drogą przy okazji Krymu to naszła mnie myśl, dlaczego Zachód ma taką obsesję na punkcie Tatarów krymskich. No bo Ukraina niby teraz takich kocha i mówi, że Krym się im należy, bo tam Tatarzy byli pierwsi. Ale Tatarzy to przecież nie są Ukraińcy. Co więcej, tatarskie najazdy to pustoszyły przecież Ukrainę przez dobre kilka stuleci. I to jest jeden z powodów, dlaczego to państwo obecnie wygląda jak wygląda. Już nie mówiąc, że najwcześniej to w tym regionie to byli Grecy, którzy są akurat prorosyjscy. Francja zamierza wysłać 2000 żołnierzy na Ukrainę. Co prawda tak twierdzi szef rosyjskiego wywiadu, tylko dlaczego on miałby kłamać, skoro to i dla niego nie jest dobra wiadomość? Co prawda teraz oficjalnie rząd francuski odrzucił ten pomysł, ale wiadomo jak to jest. Nawet jak rzeczywiście go odrzucili, no to spotkanie było za zamkniętymi drzwiami. Więc cholera wie, co tam tak naprawdę postanowili. 2000 to za mało, by coś zmienić. Prawdopodobnie rzeczywiście chodzi tu więc o jakiś strategiczny dylemat, choć Putin powiedział, że on ich zwyczajnie wtedy wytłucze. Tylko pytanie, co wtedy, bo dylematu nie będzie miał Władimir, a właśnie Macron, który podchodzi do tego dużo bardziej emocjonalnie, a wtedy może być ostro. Najgorsze w tym jest to, że wysłanie takiego korpusu ekspedycyjnego pogorszy relacje Francji z Rosją jeszcze bardziej. A najgorsze jest to dlatego, bo Europa nawet jak miałaby trzymać z USA, no to musi mieć alternatywę. Inaczej Amerykanie będą robić z nami co chcą. A gdzie w ogóle chcą rozmieścić tych żołnierzy? Ano podobnie jak Brytyjczycy w Odessie. Jak sama nazwa wskazuje, Pakt Północnoatlantycki. Ludzie patrzą tam na geopolitykę przez pryzmat morza i szlaków handlowych. Głównym ich celem jest wywalić całą konkurencję z Morza Bałtyckiego, jak i Morza Czarnego. Po zdobyciu Odessy cała reszta Ukrainy ma dla nich wtedy marginalne znaczenie. No i z Odessy można ostrzeliwać Krym, kolejna z ich obsesji. Pytanie, jak w to wplączą naszych? Rajmund Andrzejczak już mówi, że mamy 2-3 lata na przygotowania.
Mamy, to ma na myśli zapewne urobienie opinii publicznej, bo wcześniej cały czas mieliśmy narrację, że wspieramy Ukrainę, po to byśmy my nie musieli iść na wojnę. Teraz trzeba lud przekonać do umierania za Kijów. Cała nadzieja w oporze społecznym, choć póki co to słabo to widzę. Jednakże jutro w Warszawie odbędzie się kolejny strajk rolników, zresztą nie tylko rolników, bo w całym kraju ma być aż 400 blokad. Choć umówmy się, czego oczy nie widzą, to wiadomo, polityków dotkną tylko protesty w stolicy. Ostatnio mieliśmy trochę nieprzyjemne widoki. Obecny rząd ma trochę większe zaplecze medialne, więc myśli, że może sobie pozwolić na więcej. Zobaczymy. Tak jak mówiłem przy okazji strajku poprzedniego, przydałaby się nam tutaj koordynacja z innymi krajami i przyjazd co bardziej bojowych rolników do nas, bo u nas władza aż tak bardzo zaprawiona w walce z zamieszkami jak na przykład we Francji nie jest. Z tym, że i lud trochę u nas kulturalniejszy, no tutaj niestety. Tak jeszcze wracając na chwilkę do NATO, to na Ukrainie zginął jeden z wyższych dowódców Legionu Międzynarodowego. Konkretnie to Jean-François Ratelle, dowódca brygady Norman, Kanadyjczyk z pochodzenia i to chyba pierwszy tak wysoko postawiony człowiek Zachodu, który został oficjalnie uznany za zmarłego. Bo choć tam ma on stopień pułkownika, no to w polskiej nomenklaturze odpowiada mu generał brygady. W Armenii Nikol Paszynian stwierdził, że jeżeli nie dojdzie do porozumienia w sprawie korytarza do Zangezuru, to wojna może wybuchnąć jeszcze w tym tygodniu. Na tę chwilę to już mi tych Ormian nawet nie żal, bo najpierw gadają o siłach panturkijskich, które chcą ich zniszczyć, o inwazji islamu na chrześcijan i tak dalej. No ale skoro oni sami nie chcą nic robić z tym Azerbejdżanem, no to nikt za nich walczyć nie będzie. Żeby było śmiesznie, po poddaniu tych terytoriów Azerbejdżan będzie miał kontrolę nad gazociągiem płynącym do Armenii, a wtedy to już nie będzie w ogóle mowy o jakiejkolwiek suwerenności. Brytyjska prasa wciąż nie przestaje mnie zadziwiać, bo ktoś w The Telegraph kazał tym pisarzynom obrócić jakoś wynik wyborów w Rosji w porażkę Putina. Jakim cudem to, że Putin uzyskał 86,8% głosów, ma go ośmieszyć? No ale tego zdania są autorzy jednego z artykułów. W ogóle ta gazeta o Putinie pisze po kilka artykułów na dzień. Jednakże jeśli chodzi o stosunek do wyborów, nic nie przebije jednak Niemców, którzy stwierdzili, że w ramach sprzeciwu przestaną teraz używać słowa prezydent w oficjalnych komunikatach odnośnie Putina. Amerykanie natomiast stwierdzili ustami swojego rzecznika, że Putin jest prezydentem i na tę chwilę trzeba się do tego przyzwyczaić.
A propos USA, to na Ukrainie zjawił się Lindsey Graham dyskutować na temat pomocy dla Ukrainy za prezydentury Trumpa. I mówiąc to, mam na myśli przyszłą prezydenturę Trumpa, do której on jako republikanin powinien się był dostosować od początku. Pakiet pomocy dla Ukrainy miałby być w formie pożyczki, choć nie wiem, co to zmienia, bo Ukraina nie ma nawet z czego zapłacić. No i druga rzecz, mianowicie Ukraińcy muszą zdobyć więcej ludzi. To zdanie wyjątkowo perfidne jak na człowieka, który sam unikał służby wojskowej. Nawet Azowcy się w tej sprawie odezwali, mówiąc, że mogą oni się tym zająć, wystarczy ich na trochę oddelegować z frontu, a oni już mają swoje sposoby. W to nie wątpię. Choć na ich miejsce trzeba by wsadzić innych dresów, a wysłanie ich na najgorszy front to też jest forma pozbycia się bagażu, jakim są ci Azowcy. Bo żołnierze to z nich są średni, w dodatku niezdyscyplinowani, a sprawiają dużo problemów politycznych, więc najlepiej ich po prostu wytracić w boju. I ja bym rozpatrywał tę ofertę nie jako ofertę, a właśnie pewne takie wołanie o pomoc, no bo w tej chwili wszystkie jednostki Azowców są na pierwszej linii. Wracając do Ameryki, to tam rzeczywiście już się szykują chyba na drugą kadencję Trumpa, bo sąd federalny stanął w konflikcie granicznym po stronie Teksasu i nakazał odwołać wszystkie sankcje na ten stan w związku z jego polityką uszczelniania granicy. I to ważne z dwóch powodów. Raz, że demokraci chcieli przehandlować kwestię granicy w zamian za wsparcie dla Ukrainy, teraz nie mają za co. Dwa, że to strasznie osłabia i tak już słabą pozycję Bidena w wyborach. A umówmy się, ci ludzie tam nie dbają o jakąś sprawiedliwość. Innymi słowy, wygląda na to, że Trump wygra wybory. Choć ja bym się jeszcze tak nie cieszył, no bo skoro oni się pogodzili z Trumpem, to znaczy, że mają w tym jakiś interes. No bo strachu to ci ludzie nie znają. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.